Nazywam się Paweł Budziak, chodzę do klasy szóstej szkoły podstawowej w Białym Kościele. Ksiądz Jan Twardowski. Powrót. Odejść od świata, zanurzyć się w Bogu, a potem znowu być tutaj z powrotem, aby powiedzieć: już widzę odwrotnie, to co nieważne, takie ważne teraz. Jak jedno pióro wilgi zgubione w Afryce, jak kasztan, co spada i puka do grobu chłopcu, co chrząszcza odnalazł martwego, co miał na krótko dwa wąsy zuchwałe. Szepnąć. Patrz, już dojrzał do dalszej podróży. Świętą Agatę budzi na dobranoc. Wszystko umiera, co jest nieśmiertelne. Ludzie, rośliny, zwierzęta, skazane. Deszcz, błazen, co zlał się na zegar słoneczny. Smutna wierność, na zawsze, ale nie na co dzień. Odejść od świata, zanurzyć się w Bogu. I znowu potem powrócić na ziemię. Uścisnąć małpę i ostre kamienie, żółwie, bo idą najwolniej do ślubu. Wszystko, co przyszło z niewidzialnej ręki. Widzieć kobietę, co biega po dworcu. Czeka na tego, który nie przyjechał. Płacze i nie wie, że tak się stać miało, bo miłość starsza od nas i większa niż szczęście. Bocian w gnieździe otwartym obraca się w słońcu, by stale swym cieniem pisklęta zasłaniać. Mądrość też starsza od nas, więc czemu się boisz? Nie dręcz nad uchem jak mąż wystudzony. Przecież mogliśmy się tutaj nie spotkać. Kto wrócił stamtąd, nie pyta dlaczego.